Dziś postaram Wam się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego dieta bezglutenowa stała się tak popularna. A stała się tak popularna dlatego, że pomaga większości z nas w odchudzaniu. Znowuż następuje pytanie, dlaczego? No dlatego, że wszystko przez ten gluten. Jak się okazuje, gluten występuje tylko i wyłącznie w pszenicy, w jęczmieniu, owies jest zanieczyszczony glutenem, makarony, kasza bulgur, pęczak, kasza perłowa, chyba wymieniłem już wszystko, ale jest dodawany również do innych produktów spożywczych, takich jak na przykład słabej jakości sery, czy też białe, czy też żółte, słodycze, ciasta. Chodzicie na pizzę, do pizzy również dodawany jest oczywiście gluten, często do bułki, do fast foodów, do pieczywa. I okazuje się, że tego glutenu jest tak dużo, że zaczynamy mieć jednostki chorobowe różnego typu związane z nadwrażliwością właśnie na gluten. Oczywiste jest, że jeżeli zrobiliście badania i macie, nie daj Boże, celiakię, nietolerancję na gluten, alergię lub nadwrażliwość, to wchodzicie na dietę bezglutenową i unikacie glutenu. Ale w czym tak naprawdę tkwi problem? Problem tkwi w tym, że ponad, jak pokazują badania, 8-10% nawet i więcej ludzi populacji na świecie ma nadwrażliwość na gluten. I teraz jak to zdiagnozować? Jeżeli macie problem z odchudzaniem się i po posiłku, w którym występuje gluten, czujecie, że macie wzdęcia, macie zaparcia, macie czasami biegunkę, macie problem później z takim stanem ciągłego zmęczenia, ze stanem często takiego nadmiernego nawodnienia, nawet i po treningu, które niewątpliwie upośledza odchudzanie, to bardzo możliwe, że macie nadwrażliwość na gluten. Nie bójcie się, dieta bezglutenowa nie musi być niesmaczna i wcale nie jest trudna do skomponowania. Musicie pamiętać tylko, żeby korzystać z takich produktów jak ryż. Mówicie, ale ryż ma wysoki indeks glikemiczny, ale może być brązowy, może być dziki, może być ryż basmati. Macie kaszę gryczaną. Mało tego, możecie na przykład jeść makarony, bo każdy uważa, że makaronów nie, ale nie wszystkie makarony. Makarony oczywiście gryczane, makarony na przykład z mąki kukurydzianej, makarony z mąki teff, tak zwanej trawy abisyńskiej. Możecie jeść też płatki quinoa, czy też ziarno quinoa, które ma w sobie lizynę, dużo białka w ogóle, ma saponiny, które rozrzedzają krew. Także naprawdę tych produktów jest dużo. No, ja wiem, że pewnie powiecie, że ziemniaki po nich ty jecie, ale możecie jeść bataty, na przykład ziemniaki amerykańskie. Także ta dieta naprawdę może być dobra i smaczna i nawet ciastka mogą być naprawdę niezłe. Te są na mące kukurydzianej, nie pszenicznej i są pyszne. Także zapraszam Was do diety bezglutenowej.